Krajobrazy Polski. Od gór po morze. Definicja krajobrazu. Krajobraz to fragment przestrzeni geograficznej, w której występują wzajemnie oddziałujące na siebie ekosystemy. Na wygląd krajobrazu wpływa wiele czynników, takich jak rzeźba terenu, warunki wodne, klimat, gleby, roślinność oraz działalność człowieka. Rodzaje krajobrazów. Krajobraz naturalny to obszar ukształtowany przez siły przyrody, bez wpływu człowieka. Przykłady: góry, doliny, rzeki, lasy. Krajobraz kulturowy to obszar przekształcony przez człowieka, zawierający elementy naturalne i antropogeniczne, wytwory cywilizacji. Przykłady: miasta, drogi, pola uprawne, parki. Pasy krajobrazowe w Polsce. W Polsce wyróżnia się 6 pasów rzeźby terenu. Pobrzeża, pojezierza, niziny środkowopolskie, wyżyny, kotliny, góry. Pobrzeża. Wąski pas nizin nadmorskich, rozciągających się wzdłuż wybrzeża Morza Bałtyckiego. Większa część pobrzeży charakteryzuje się płaskim lub lekko pofałdowanym terenem. Dominują piaszczyste plaże, jeziora przybrzeżne i nadmorskie równiny. Charakterystyczne są wydmy, wzniesienia usypane z piasku przez wiatr. Pas pobrzeży jest kształtowany przez wiatr, fale morskie i prądy przybrzeżne. Pojezierza. Pas ten rozciąga się w północnej części Polski na południe od pasa pobrzeży. Pojezierza charakteryzują się pofałdowanym terenem i występowaniem licznych jezior. Duże obszary zajmują lasy iglaste i mieszane. Położone są tu między innymi cenne przyrodniczo puszcze. Niziny środkowopolskie leżą w środkowej części Polski, na południe od Pojezierzy. Tereny te charakteryzują się równinnym krajobrazem. Takie ukształtowanie powierzchni sprzyja rozwojowi rolnictwa, dlatego większą część nizin zajmują łąki i pastwiska. Wyżyny. Pas ten położony w południowo-wschodniej części Polski, pomiędzy nizinami a kotlinami podgórskimi. Obszar ten cechuje się niewysokimi wzniesieniami. Znajdują się na wysokości od 300 do 500 metrów nad poziomem morza. Wyżyny charakteryzują się falistym lub pagórkowatym ukształtowaniem terenu, obecnością wzgórz i dolin rzecznych, występowaniem skał, np. wapieni i piaskowców oraz obecnością jaskiń i źródeł krasowych. Kotliny to rozległe wklęsłe formy terenu, które ze wszystkich stron otoczone są wzniesieniami. Powstają w wyniku ruchów tektonicznych, czyli górotwórczych, które prowadzą do obniżania się terenu. Kotliny w Polsce leżą między wyżynami i górami. W kotlinach występują bogate złoża surowców mineralnych, a także soli kamiennej. Góry – wypukła forma ukształtowania terenu o wysokości względnej większej niż 300 metrów.
W południowej części Polski znajdują się łańcuchy górskie. Sudety po zachodniej stronie i Karpaty po wschodniej oraz Góry Świętokrzyskie w południowo-wschodniej części Polski. Przykłady pasm górskich: Sudety, Karkonosze i Góry Stołowe, Karpaty, Tatry, Pieniny i Beskidy. Wpływ człowieka na krajobraz. Pozytywny wpływ człowieka na krajobraz. Zakładanie parków narodowych, rezerwatów przyrody, zalesianie terenów zdegradowanych, odnawianie i ochrona zabytków, budowa zielonych przestrzeni w miastach, tworzenie ścieżek rowerowych i szlaków turystycznych, ekologiczne gospodarowanie terenami rolnymi, rekultywacja terenów przemysłowych. Negatywny wpływ człowieka na krajobraz. Budowanie miast i osiedli, tworzenie dróg, autostrad i linii kolejowych, wycinka lasów, kopalnie i przemysł, turystyka masowa, zanieczyszczenie środowiska, melioracje i regulacja rzek. Bibliografia.